Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. To będzie taki bardziej pogadankowy vlog, bo nie mam co robić. Jak mogliście się już zorientować, dawno nie było odcinków i była to totalnie moja wina, bo nie miałam czasu po prostu nagrywać, musiałam pisać sprawdzian w środę i uczyłam się cały tydzień, jeszcze miałam problem z internetem i jednak mogłam nagrywać wczoraj, ale musiałam też nagrać na drugi kanał, bo jednak tamten jest dla mnie ociupinkę ważniejszy. Teraz już odcinki będą regularnie dwa razy w tygodniu i dlatego Was też proszę, żebyście zajrzeli do opisu, bo tam będzie ankieta dotycząca następnej serii, którą byście chcieli zobaczyć na moim kanale. U mnie teraz świeci słońce, a jeszcze cztery godziny temu padał śnieg. Fuck logic, wiem. Wiecie, kwiecień plecień, przepraca, przeplata, trochę zimy, trochę lata. No jak kwiecień, to już się zbliżają święta właściwie, bo jutro już jest Wielka Sobota. Dzisiaj Wielki Piątek, wczoraj Wielki Czwartek. Tak. Tak bardzo logiczne. Moje myślenie nie jest do końca prawidłowe, nie? Wprawdzie miałam dla Was przygotowany już odcinek, ale jednak go przełożę na następny tydzień, bo ten już jest taki świąteczny. I właśnie z tej okazji chciałam Wam życzyć wesołych, spokojnych świąt wielkanocnych, smacznego jajka i tam wie, wiecie, królika. Królika, choć królik był wczoraj, nie? Czy tam zając był u Was? U mnie nie. Nie wiem, czy Wam pasują takie krótsze odcinki pogadankowe, takie na szczero, bo planuję taką serię, ale to bardziej później. Z takiej jeszcze informacji mam, że kamerkę GoPro będę miała już niedługo, bo już zamówiłam sobie. Tak, hej się zgadza z YouTube'a, dzięki Wam, nie? Żartuję, żartuję. Żartuję, nie, nie dostaję hajsu z YouTube'a, nie. Tak naprawdę miałam zaplanowane co innego gadać, ale wyszło jak wyszło i gadam o czym gadam, czyli dziwny odcinek. Kolejny dziwny odcinek. Ogólnie chyba to jest trzeci normalny vlog i też planuję nagrać challenge i tak przy okazji możecie pisać właśnie challenge, jakie chcecie, żebym nagrała w komentarzu. Tylko please, please me, normalne challenge, bez komentarzy. I teraz robi się ciepło już i myślę, że będę nagrywać więcej na dworze, bo bardzo mi się będzie chciało wyjść na dwór. Ja teraz w domu siedzę w bluzie i w mojej fajnej bluzce.
W ogóle ten, możecie coś napisać w komentarzu, jak spędzacie święta. Bo ogólnie ja to teraz siedzę w domu. Znaczy, e, w niedzielę siedzę w domu, bo u nas jest niedziela. Dobra, dobra, wiem, że was to nie obchodzi. A mnie za to obchodzi, co wy spędzacie, w, jak wy spędzacie w święta, święta. I możecie zadawać także pytania do Q and A, bo planuję nagrywać za około dwa tygodnie, więc możecie zadać, choć mam już parę wybranych z poprzedniej tury. Dlaczego ten cały włos mi wisi, no? I chciałabym wam też polecić jeden kanał, mianowicie Candy Candy. Jest to kanał mojej koleżanki, która zaczęła dopiero nagrywać. Wiecie, ja, ja jej tam wszystko robię, więc to jest jakby mój kanał, tylko ona nagrywa. Dlaczego pokazuję na ścianę? Ściana nagrywa. Tada! Tada! Dobra, a jak już rozmawiamy o Candy Candy, możecie zawsze wpaść na jej kanał. Tutaj macie adnotację. Zapraszam serdecznie. Na razie kręcę Zniszcz ten dziennik, w przyszłości będą challenge i różne takie. To jest kanał vlogowy, więc na serio zapraszam. I to chyba na tyle w tym odcinku, choć bardzo mi się nudzi i nie mam co robić. Wiecie, przerwa świąteczna, to ja, wiecie, idę grać w C S A. Choć dostałam bana. Znowu! To wiecie, ten narka, cześć i pa, wesołych świąt!